Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was miłował jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie na słowo, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Istnieje jakieś szczególne powiązanie pomiędzy Chrystusem i Jego uczniami. Pan Jezus to wyraża tutaj. Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej znienawidził. Znienawidził was dlatego, że ja was wybrałem ze świata. Ze względu na mnie was świat nienawidzi. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze zachowają. Jeżeli moje słowo odrzucą, to i wasze odrzucą. Istnieje jakaś taka więź, w pewnym sensie wręcz tożsamość między Chrystusem i Jego uczniami, czy w każdym razie, jeżeli chodzi o los. A wiąże się to z tym, że Jezus nas wybrał ze świata. To cały czas jest w tym takim rozdarciu, jakie istnieje pomiędzy światem i Królestwem Bożym. Niestety myślę, że zdecydowana większość ludzi sobie nie zdaje sprawy z tego, że na świecie toczy się nieustannie duchowa walka właśnie pomiędzy światem i tym, co jest od Królestwa Bożego. Przy czym przypominam, święty Jan w liście pisze, że na świecie panuje pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota. Trzy pożądliwości, które dominują i rządzą ludźmi. Ci, którzy są z Chrystusa, którzy się z Chrystusa narodzili, żyją według prawdy, która się sprowadza właściwie do tego, że Bóg jest miłością. I tylko w miłości człowiek jest w stanie osiągnąć pełnię życia. W tej miłości jest pełnia życia. Świat żyje według zasady egocentrycznej, zatroskaniu o swoje własne dobro. To jest świat ego, jest zatroskany o siebie, zalękniony o swoje dobro. I w momencie, kiedy ludzie ze świata zderzają się z tymi, którzy żyją według zasady prawdy miłości, zaczynają ich nienawidzić. Wśród ludzi jest taki wyraźny podział, ale jednocześnie na tym świecie, wśród tych, którzy żyją na świecie, jest taki gdzieś, powiedziałbym, pierwotny wybór serca, który się potem Wyraża tym, co jest w tym drugim akapicie. Jeżeli mnie prześladowali, to was będą prześladować. Jeżeli moje słowa zachowali, to i wasze zachowają. Jest część ludzi, która akurat jest zbuntowana wobec Boga i chce, powiedziałbym, żyć w ciemności, jak to zresztą Pan Jezus mówi w trzecim rozdziale Ewangelii Jana. Upodobali sobie ciemność, bo w tej ciemności mogą ukryć swoje grzechy. Tak im się wydaje. Stąd nienawidzą światła i nienawidzą tych, którzy są ze światła, bo oni stają się dla nich jakby takimi oskarżycielami, bo pokazują, że jednak można żyć w świetle. Ale są tacy, którzy właśnie za tym tęsknią, za tym światłem. Gdzieś doświadczają ciemności tego świata, zła, które się tutaj dzieje, pokrętność, nieuczciwość, pozory, obłuda, to wszystko po prostu jest nie do przyjęcia i tęsknią za światłem. I stąd to są tacy ludzie, którzy przyjmują to słowo Ewangelii. Ale jednocześnie przyjęcie tego słowa, łatwe przyjęcie czy chętne słuchanie, jeszcze nie oznacza, że ci ludzie tym słowem chcą żyć naprawdę, bo ono wymaga pewnej konsekwencji. Chętnie słuchają, ale niekoniecznie chcą wypełniać. W Ewangelii czytamy także o Herodzie Agrypie, ten, który potem ściął Jana, że brał go w obronę wobec Herodiady, a chętnie go słuchał, chętnie go słuchał. Czyli gdzieś miał w sercu jakąś ukrytą prawdę i gdzieś tęsknił za tym, ale nie był w stanie się wyrwać z tych szponów tego świata, z tych namiętności związanych z tym światem i ostatecznie one go pokonały. Ale jednak chętnie słuchał Jana. I takich ludzi, którzy chętnie nawet słuchają, ale nie są w stanie tej Ewangelii przyjąć w swoim życiu autentycznie, prawdziwie, jest jednak duża część. Natomiast są także tacy, którzy są na tyle ogarnięci przez te namiętności świata, że chcą koniecznie udowodnić sobie i światu, że nie można inaczej żyć tylko w ten sposób. I dlatego będą niszczyli tych, którzy są synowi światłości, jak zresztą pada takie określenie. A to wszystko bierze się stąd, że gdzieś jest ten wybór Chrystusa, wybranie nas ze świata i przyjęcie Jego nauki i pragnienie i chęć życia w światłości. Tutaj leży jakby jądro tego. Przy czym jednocześnie trzeba wiedzieć, że ten podział, jaki Chrystus tutaj rysuje między światem i Królestwem Bożym, on nie jest tożsamy z podziałem między światem a Kościołem. Jest bardzo dużo świata w Kościele. Tam też ambicje posiadania tytułów, honorów, znaczenia, sławy, władzy Tak samo funkcjonują jak gdzie indziej. Też coraz to dowiadujemy się o nowych przejawach jakiejś obłudy czy lekceważenia w każdym razie zasad Ewangelii w wykonaniu tych, którzy należą do Kościoła, czy są reprezentantami, przedstawicielami Kościoła. To trzeba pamiętać o tym, że to cały czas Kościół jest Kościołem grzeszników i to w sposób bardzo konkretny. Ten podział jest gdzieś głęboko w sercu i każdy z nas musi tego wyboru podstawowego dokonać. Tutaj żadna instytucja, żadne jakieś zewnętrzne obrzędy nam sprawy nie załatwią. Żadna przynależność narodowa czy religijna nie załatwi sprawy. To bierze się z samego centrum naszego, z ukrytego centrum, jakim jest serce i tutaj zapada fundamentalna decyzja o życiu albo śmierci. I z tego źródła dopiero bierze się to zdecydowanie i wybór pójścia za Chrystusem, wybór Chrystusa i Jego drogi.